Przypomnij sobie dzień, w którym pierwszy raz poszedłeś do szkoły.
The prophecy is true.
Byłeś wtedy jeszcze małą łachudrą, ciekawą świata i pełną energii, ale z każdym kolejnym rokiem coś się psuło, a ciekawość powolutku ustępowała miejsca frustracji. Frustracji, która swoje apogeum osiąga w ostatniej klasie liceum, kiedy jakiekolwiek zdobywanie wiedzy i nauka nowych, fajnych rzeczy praktycznie w 100% zastępowana jest nauką tego, jak napisać egzamin. Bruh.
Dlaczego?
Uczniowie i rodzice w Polsce są oszukiwani przez system, a zwieńczeniem tego oszustwa są wyniki matur. I dzisiaj sobie trochę o tym oszustwie porozmawiamy. Partnerem kanału są Maturalni. Okej. Opiszę Ci teraz ekonomiczny cykl życia Polaka w dużym uproszczeniu. Ucz się ładnie przez 12 lat, napisz idealnie maturę, pójdź na studia, no i później pracuj przez 40 lat do emerytury. POW, wygrałeś życie.
Pamiętam, jak pracowaliśmy jeszcze w pierwszej kopalni.
Znaczy się, wygrałbyś je 20 lat temu, bo teraz, oj bracie, teraz na każdym etapie tego cyklu ukryte jest kłamstwo.
Nie śmiej.
Zacznijmy od końca. Z emeryturką będzie kłopot, bo ZUS działa tak, że w dużym uproszczeniu ci, którzy aktualnie pracują, generują emerytury dla twojego dziadka czy babci. Tylko że ludzi, którzy pracują, będzie coraz mniej, bo demografia. A ludzie na emeryturze coraz więcej, bo wydłuża się średnia długość życia. Wniosek? Państwa może być za jakiś czas nie stać na wypłacanie takich emerytur, jakie mamy dzisiaj.
He, ale heca, nie ma mnie.
Instytut Badań Strukturalnych mówi, że system wytrzyma do około 2060 roku, czyli wszystkie gagatki urodzone od lat 2000 mają problem. Więc pierwsze oszustwo jest takie, że będzie słabo z emeryturką. No to może przez te 40 lat pracy trzeba sobie jakoś oszczędzić na emeryturę albo mieć mieszkanie na wynajem, żeby jakieś pieniądze zawsze były. No i to jest dobra myśl, ale żeby sobie pozwolić na mieszkanie albo inwestowanie na emeryturę, to trzeba albo giga dużo zarabiać, albo zacząć odkładać na funduszu inwestycyjnym jak najwcześniej, nawet od 18 roku życia.
Things.
Mam nowe priorytety, stałem się odpowiedzialny, wiem, czego chcę od życia.
Become more responsible. I know what I want in life now.
Oszustwo systemu polega na tym, że nikt ci o tym w szkole nie powie, nie nauczą cię inwestowania, a zamiast tego słyszysz, że jak zdobędziesz wyższe wykształcenie, to dostaniesz dobrą pracę. No i znowu scam. Pracy się nie dostaje, tylko zdobywa. A wyższe wykształcenie działa tylko wtedy, jak idziesz na naprawdę wymagający kierunek typu elektrotechnik wysokich napięć czy lekarz.
O, czyli muszę napisać maturę na maksa ze wszystkiego, żeby zostać tym elektromechanikiem inżynierem i będzie po sprawie. No, i tu dochodzimy do fundamentalnej konkluzji i kwintesencji tematu. Przygotowujesz się do matury przez 12 lat. Niektórzy by nawet powiedzieli, że przez całe życie, bo to przecież egzamin dojrzałości. No, i po tych 12 latach edukacji wyniki z rozszerzeń, czyli tych najważniejszych egzaminów potrzebnych do rekrutacji na wymagające studia, średnio wyglądają tak. 33% z matmy, 40% z biologii, 38% z chemii i tak dalej, i tak dalej. Gdyby matura z tych przedmiotów była egzaminem na studiach, gdzie zdaje się od 50%, to trochę przypał. No i z wynikiem tego pokroju raczej trudno ci będzie dostać się na te serio wymagające i wartościowe studia. Czyli mamy sytuację, w której młody człowiek spędza 12 lat na nauce do egzaminu maturalnego, którego tak czy siak może nie zdać dostatecznie dobrze, aby dostać się na studia. Studia, które tak czy siak nie dają gwarancji zdobycia wysokich zarobków i wymarzonej pracy. Pracy, w której przez 40 lat będzie odkładać składki na emeryturę, której tak czy siak może nie otrzymać. A dodatkowo nikt w szkole go nie nauczył, jak inwestować, zdobywać lepszą pracę czy prowadzić firmę.
Oj, trudne, trudne się wylosowało.
I żeby nie było, to nie jest tylko case tegorocznych matur. 2 lata temu w podobnym tonie wypowiadał się pan Tomasz Rożek.
Bo jest coś grubo nie tak w systemie, w którym grupie zainteresowanych jakimś przedmiotem, a przecież wersje rozszerzone biorą osoby zainteresowane, zdający średnio zdobywa 33% punktów. Tymczasem rozszerzenia wybiera się po to, by iść na studia w tych kierunkach. Coś jest tutaj grubo nie tak, coś tutaj grubo nie gra. I nie tylko w tym roku uczelnie wiedzą, że po to, żeby móc pierwszy rok z nowymi studentami w ogóle zacząć, najpierw muszą organizować kursy dopuszczające czy kursy dokształcające.
I w tym kontekście ciekawa jest historia mojego Jimbro, którego pewnie kojarzycie.
Się spodziewać po mojej minie, bo no na smutnego nie wygląda.
No będzie dobrze, co? Będzie dobrze.
No będzie dobrze!
Będzie dobrze! Let's go!
Wy o tym nie wiecie, ale to dzięki niemu tak naprawdę w ogóle wziąłem się za tę maturę. Dziękuję ci, Wojtek, że mnie to zachęciłeś, że poznałeś mnie z maturalnymi.
Nie ma problemu, to ja dziękuję. Dziękuję, że przywracasz wiarę w maturzystów.
Dzięki.
<laughs> Matek w tym roku przystąpił do matury, a uczęszczał do szkoły w chmurze, czyli wiadomo, za dużo się przez ten czas chłopak nie uczył, nie no dobra, wcale się nie uczył.
Około tydzień przed maturami stwierdziłem, że pora zacząć się uczyć. Wcześniej kompletnie mi na tym nie zależało. Warto zaznaczyć, że przez ostatnie 2 lata liceum w ogóle się nie uczyłem. Nie miałem nawet książek ani zeszytów, a więc to było naprawdę duże wyzwanie. W przygotowaniach pomagali mi maturalni. Gdyby nie oni, podejrzewam, że nawet bym się za to nie zabrał.
A dlaczego się nie uczył? Bo stwierdził, że woli Fortnite, a konkretnie rozwijać YouTube'a, Twitcha i swój biznes, zamiast poświęcać czas na szkołę. Tydzień przed maturą rozpoczął swoje przygotowania z pomocą maturalnych, no i ostatecznie zdał i to całkiem nieźle. Polski 72%, matma 78% i angielski na 90%.
I żeby nie było, łachudro, to nie jest rada wuja bez jego typu rzuć szkołę i zacznij robić YouTube'a albo Fortnite, bo to tak nie działa. Bardziej chcę ci pokazać, że zdanie matury wcale się nie wyklucza z rozwijaniem siebie. To nie jest tak, że musisz wybierać albo jedno, albo drugie i podejmować ryzyko, że potkniesz się o pana Tadeusza albo zadanie z optymalizacji i już ci w życiu nic nie wyjdzie, bo studia RIP. Podstawową rzeczą, którą warto zrozumieć, jest to, że uczysz się dla siebie i pogłębiania wiedzy, a nie dla wyników na maturze. Bo jak patrzysz na maturę będąc przed nią, to wydaje się, że matura to taka weryfikacja całego dotychczasowego życia. Tymczasem parę lat po niej okazuje się, że dużo większy wpływ na życie miał nie sam procent z egzaminu, ale to, jakich ludzi poznałeś, co realnie wiesz i potrafisz oraz w jakich środowiskach się obracasz. A druga kwestia jest taka, że system edukacji serio jest jakoś dziwnie skonstruowany, skoro mnóstwo osób po 4 latach liceum czy 5 latach technikum zdobywa wyniki, które da się osiągnąć, ucząc się tydzień.
Na Komitas Cola Vila.
No dobra, więc co robić? Jeżeli zależy Ci na tym, żeby wysoko zdać maturę, to historia Matka daje kilka wskazówek. Po pierwsze, widać, że jakość kształcenia i sposób zdobywania wiedzy ma ogromne znaczenie. Z dobrymi nauczycielami, którzy mają w sobie pasję, znacznie łatwiej osiągać wysokie wyniki niż z nauczycielami, którym jest przykro, że muszą uczyć. Dlatego, jeśli masz taką możliwość, warto iść do dobrej szkoły, w której nauczyciele mają pedagogiczne podejście typu Pan Lotek.
Ale ja jestem w szoku, że matma poszła mi lepiej niż polski. To jestem, kurde, w szoku totalnym. A to wszystko dzięki panu Lotkowi. Najlepszy nauczyciel matematyki na świecie. Pozdrawiam serdecznie i dziękuję bardzo. Nie wiem, jakim cudem nauczyłem się tej matematyki w tak krótkim czasie, ale się udało.
Możesz sprawdzić swoją szkołę, ale nie wyłącznie w rankingu perspektyw, tylko również tutaj, na świadomiewybieram.pl. Po drugie, selekcja. Matek pokazał, że skupiał się na absolutnie najważniejszych dla siebie kwestiach i ty też powinieneś. Jeśli wiesz, co planujesz zdawać na maturze, to 80% uwagi powinno być poświęcone na te przedmioty, bo z perspektywy czasu ten dob z WOS-u, jak jesteś na biochemię, nie będzie mieć absolutnie żadnego znaczenia. A koszt zdobywania czwórki i piątki z każdego przedmiotu jest taki, że poświęcasz mniej czasu na rzeczy, które serio będą ci potrzebne na maturze.
Obleśna akcja. Obleśna. Oblechowa.
Rozwiązaniem mogłaby być też redukcja przeładowanego programu, ale na to nie masz wpływu, więc lecimy do punktu trzeciego. Nie rezygnuj z siebie dla matury. Serio. Jeśli nie celujesz w topową uczelnię na najbardziej wymagającym kierunku, na który potrzebujesz plus 90% z rozszerzonej matmy, tylko po prostu chcesz ładnie napisać maturę, to nie rezygnuj z siebie, bo studia nie są dla każdego.
Plus 90% też nie jest dla każdego. I nie ma w tym nic złego. Matek pokazał, że da się zdać dobrze maturę, nie rezygnując jednocześnie ze swoich pasji, rozwijania firmy i korzystania z życia. No i właśnie o to w tym wszystkim chodzi, kochany, że każdy z nas ma swoje cele. Cele, do których możesz dopasować swój tok nauki, wybierając maturalnych, korki czy po prostu realizując siebie. Sukces to nie zawsze plus 90%. Każdy ma inny plan na życie, potrzeby i miarę sukcesu, dlatego to ty decydujesz. No i to tyle. Słyszymy się w następnych korkach. Mua! Adios.